Szukamy realnych rozwiązań, obiecujemy rozsądnie. Jesteśmy skuteczni i zawsze dotrzymujemy słowa.
Polskie Stronnictwo Ludowe. Lista numer 5.
Szanowni Państwo, poseł jest waszym posłańcem do stolicy, w której ma rozwiązywać wasze problemy. Ja od urodzenia jestem mieszkańcem niewielkiego lubuskiego miasteczka Kargowej, pracownikiem samorządowym, nauczycielem, przez 10 lat dyrektorem dużej szkoły w Kargowej, od blisko roku jestem starostą zielonogórskim. To 30 lat kontaktów z ludźmi, z ich wielkimi problemami w małych środowiskach. Znam je doskonale i właśnie z nimi chciałbym pojechać do parlamentu. Uważam, że więcej pieniędzy z naszych podatków powinno pozostać do dyspozycji samorządów, bo to my najlepiej wiemy, jakie są potrzeby naszych szpitali, szkół, to my znamy każdą dziurę w drodze i każdy walący się most. I to my powinniśmy zdecydować, mając odpowiednie środki finansowe i narzędzia prawne, o tym, co zrobimy w naszych małych, pięknych, lubuskich ojczyznach. Oddajcie głos na człowieka, który od 30 lat próbuje skutecznie rozwiązywać wasze problemy. Trzynastka była zawsze dla mnie liczbą szczęśliwą. Mam nadzieję, że tym razem okaże się szczęśliwą dla nas wszystkich.
Z listy Polskiego Stronnictwa Ludowego, z listy numer 5 do Sejmu kandydują ludzie o różnym doświadczeniu życiowym i zawodowym, ale z całą pewnością są to ludzie godni zaufania i państwa głosu wyborczego.
W październiku postaw na listę numer 5. Postaw na Polskie Stronnictwo Ludowe.